Rozdział jeden. Próg absurdu. Czwartek, ale nie taki zwykły. Gdy czas wkracza w tryb, już nigdy nie wrócisz z tej podróży, czujesz się, jakby każdy dzień był zamrożony w sekundzie, której nie pamiętasz. Siedzisz na podłodze w pokoju pełnym śmieci, starych kawałków pizzy i książek, których nigdy nie przeczytasz. Twój umysł to nie jest miejsce na logiczne rozmyślania, tylko strefa zrujnowanych marzeń. I wtedy to się dzieje. Drzwi do pokoju otwierają się z hukiem. Głośniej niż powinny. Tak, jakby to były drzwi z horroru z lat dziewięćdziesiątych. Wchodzi T W R. Ale nie tak po prostu. Zwyczajnie. On wchodzi jak bohater komiksu, jakby miał zaraz wyskoczyć z planszy i przejść przez ekran telewizora. Z pewnością nie zapyta o to, czy może się rozgościć. On nie pyta. On wie. Zanim się obejrzysz, on już stoi w środku pokoju. Patrzy na ciebie bez słowa, jakby dostrzegał cię przez wirtualną rzeczywistość. Jego oczy, bez litości, przeszukują każdy centymetr tej przestrzeni. Odkrywa cię na nowo, jakbyś nie był człowiekiem, ale jakąś starą aplikacją, którą próbował zainstalować pięć lat temu. I nagle, zanim zdążysz wykrztusić z siebie, co tu robisz, z głośników włącza się dziwny szum. Twoja lampa zaczyna mrugać, przekształca się w metafizyczny wehikuł czasu i zaczyna recytować Pana Tadeusza. Ale to nie jest normalna recytacja. To jest recytacja od tyłu. Próbujesz złapać sens słów, ale każde zdanie wpada ci w głowę i natychmiast się rozmazuje. Ją rozumieją ci, co w Polsce żyją, o, ciś po C J. To jest jakby wyjęte prosto z kosmosu, jakby Adam Mickiewicz nagrał to w tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym roku, ale w wersji in reverse. Ty po prostu stoisz tam, rozdziawiając usta. Rozdział dwa. Mickiewicz i Cola Zero. Sufit nagle zaczyna kapać. Nie, to nie jest deszcz. Nie, to nie jest żadna awaria dachu. To jest Cola Zero. Każda kropla ma dźwięk, jakby ktoś usunął ci znajomego z gadu-gadu z przeszłości. Za oknem nie widać świata. Widać tylko szarość. Szarość bez przyszłości. Coś zaczyna śmierdzieć i to nie jest kawa. To jest czysta esencja absurdu. Kiedy przestajesz rozumieć, co się dzieje, Cola Zero zaczyna lecieć z sufitu w rytm tej samej melodii, którą słychać w twoim telefonie, kiedy ktoś dzwoni do ciebie z numeru, którego nie znasz. T W R stoi tam, patrząc na ciebie, jakby chciał coś powiedzieć. Może coś mądrego, coś o rapie, o życiu. Może coś, co miałby powiedzieć raper w takiej chwili. Ale on milczy. Bo teraz to ty jesteś bohaterem tej historii. Ty masz opanować sytuację, a nie on. Nagle jego wzrok przenosi się na coś za tobą. Na twoją lodówkę. Nie, nie jest to zwykła lodówka. To lodówka, która teraz mówi. I mówi to? Zgubiłeś klucz do wyjścia, ale masz jeszcze trzy godziny na zrozumienie siebie. Dopóki nie zrozumiesz, nie otworzysz drzwi. W tle zaczyna lecieć oldschoolowa muzyka, której nikt już nie słucha, ale która w tej chwili staje się twoim tłem, twoją wielką chwilą.
Zgadujesz, to ballada o tamtych czasach, tylko w wersji na loop. Rozdział trzy. Majonezowy szok. Próbujesz się ruszyć, ale czujesz, jak zmieniasz się w majonez. Dosłownie. Nie ma nic bardziej surrealistycznego niż być żywym majonezem. Zaczynasz spływać po podłodze, ale nie wiesz, jak to się stało. Twoje ciało przekształca się w coś tak absurdalnego, że nie potrafisz opisać tego słowami. I nie tylko ty, teraz także twoje otoczenie staje się nierealne. Wokół ciebie fruwają pióra, pióra, które nigdy nie istniały, ale stały się częścią tego kosmicznego procesu. T W R patrzy na ciebie, ale nie patrzy jak człowiek. Patrzy, jakby rozumiał. Jakby widział to wszystko przed tobą. On nie jest w szoku. Wiedziałem, że się rozsmarujesz, mówi spokojnie, a jego głos brzmi jak fragment jakiegoś poetyckiego wersu, którego nie potrafisz zrozumieć. Rozdział cztery. Ostatnia cebula. Zanim zdążysz się ogarnąć, z przestrzeni materialnej wyłania się postać. To nie jest postać, którą znasz. To twoja nauczycielka biologii z podstawówki. Ale nie wygląda jak wtedy. Ma teraz głowę gołębia i w ręce trzyma cebulę. Ta cebula świeci na zielono. Czuje się dziwnie znajomo, ale też zaskakująco niepokojąco. Aby powrócić do ciała, musisz odpowiedzieć na jedno pytanie, mówi nauczycielka w sposób, który wydaje się zbyt tajemniczy na zdrowy rozsądek. Ile cebul potrzeba, by wygrać bitwę freestyle z sensem istnienia? Próbujesz odpowiedzieć, ale w twoich ustach nie ma słów. Zamiast tego z twojego gardła wychodzi dziwny dźwięk, który brzmi jak dzwonek w telefonie komórkowym z dwa tysiące trzeciego roku. Czujesz, jak ciało zaczyna się rozpadać, jakbyś nigdy nie istniał. W tej chwili zrozumiałeś, że cebulę masz tylko ty. Reszta świata nie istnieje bez niej. Rozdział pięć. Odklejenie absolutne. Nagle znikasz. Dosłownie znikasz. Pokoju już nie ma. Jest tylko łóżko. Tylko nie wiesz, gdzie się obudziłeś. A może wcale nie śpisz? Może to tylko kolejna część tej podróży, której nie potrafisz pojąć. Stoisz w miejscu, ale nie wiesz, co się dzieje. Wokół ciebie panuje cisza, tylko dźwięk tostera i jego wieczne przypomnienie. Wstań. Egzamin z kartkówek zaczyna się teraz. Masz tylko jogurt i nadzieję. T W R siada na twoim fotelu. Mówi. Twoje życie to beat. A teraz nawijaj. Epilog. Zaczynasz rozumieć. Zaczynasz rozumieć, że nie masz kontroli. Że w tej historii to nie ty rządzisz, to absurd. I T W R, który wciąż patrzy na ciebie, wyciąga rękę, by przejąć cię całkowicie. W tej chwili to on jest narratorem. I wtedy wszystko się rozpływa.